Ten filmik nie będzie krótki, dlatego że pobieranie moczu to wcale nie taka prosta sprawa. Ten, kto pobierał, ten wie. Zacznijmy od tego, że przede wszystkim musimy wiedzieć, czy pobieramy mocz na badanie ogólne moczu, czy na posiew. Jeżeli chcemy w ogóle szybciutko wykluczyć infekcję dróg moczowych, najważniejsze jest badanie ogólne. I wtedy nie musimy się tak bardzo skupiać na czystości pobieranej próbki, czyli pojemniczek, który mamy, Yy, możemy traktować z mniejszą ostrożnością, bo jak pobieramy mocz na posiew, nie możemy go wymacać w środku palcem, nie możemy nigdzie dotknąć skórą dziecka, bo wynik nam wyjdzie nieprawidłowy. Natomiast jak pobieramy mocz ogólny, nie jest to aż tak ważne. Tylko jak teraz zmusić dzieciaczka do siusiania wtedy, kiedy my tego chcemy? Są co prawda dostępne na rynku takie woreczki do podklejenia dla chłopców i dla dziewczynek innego kształtu, ale one niestety bardzo często się nie sprawdzają, no bo się odklejają, różne takie historie, a już na pewno nie nadają się do pobierania moczu, jeżeli chcemy go pobrać na posiew. Wtedy odpadają na sto procent. Są takie pewne triki, które nam pomagają, żeby nasz dzieciaczek się wysiał wtedy, kiedy tego potrzebujemy i kiedy chcemy i żebyśmy dali radę upolować z naszym pojemniczkiem. A mianowicie, po pierwsze, najczęściej dzieciaczki siusiają od razu po wstaniu, więc warto być w gotowości po ich przebudzeniu, szybciutko im odpiąć pieluszkę, położyć zimną rękę albo pieluszkę zmoczoną w zimnej wodzie na podbrzusze i to naprawdę często działa i dzieciak nam siknie. Ważne jest, żeby odpowiednio wcześniej został odpowiednio napojony, bo jak nic nie wypije, no to nie ma z czego się za bardzo wysikać albo zbieranie tego moczu w pęcherzu trwa dużo dłużej. Kolejną taką dosyć dobrą radą jest stawienie go do miski czy wanny z letnią wodą. Często to pobudzi odruch mikcji i wtedy też w gotowości z pojemniczkiem i ten mocz złapać. Posiew zasadniczo łapiemy bardzo podobnie, ale tutaj musimy spełnić pewne bardzo ważne warunki, a mianowicie dziecko powinno być umyte przed pobraniem moczu bezpośrednio, a po drugie musimy bardzo uważać, żeby pojemniczek, do którego zbieramy mocz, nie został zabrudzony poprzez nasz dotyk czy przez dotyk skóry naszego dziecka. Często pytacie też, czy można mocz przechowywać w lodówce. Jeżeli naprawdę nie ma już innego wyjścia, to można przez kilka godzin go przechować w lodówce. Nie polecam przechowywania przez całą noc, bo jednak może to zmienić wynik badania moczu, więc najlepiej świeżą próbkę zawieźć jak najszybciej do laboratorium. I znowu mniejsze znaczenie ma to w przypadku badania ogólnego moczu, a większe w przypadku, kiedy oddajemy mocz na posiew.